To są genialne chwile. To są takie bardzo dobre chwile, wiesz? Szczególnie... Co mam zrobić? Co ja mam zrobić? Bardzo wam dziękuję za to, że tak dobrze reagujecie na moją czterdziestoośmioletnią osobę, która do was przyjechała o własnych siłach jeszcze. Czy jest w ogóle ktoś w tym sędziwym wieku tutaj? Czy ktoś ma czterdzieści osiem? Tak, aha. Tak. Machają mi dzieci i mówią, że tak. Jasne, oczywiście. W ogóle jakoś dużo dzieci o tej porze. O, tam z daleka mi macha jakieś dziecko. W ogóle czasem patrzcie, co te dzieci robią tak nad wami, nie? Bo ktoś tam sobie zakłada dziecko, nie? I tam... A co z dzieckiem? Także przypominajcie sobie, rodzice, że to dziecko jest u góry. O, i kolejne dziecko mi macha. Słuchajcie, co to za czasy, że dzieci mi machają po dwudziestej drugiej? To, to... Nie macie teściowej żadnej? Nie, no dobra, dobra. To dobrze, że dzieci do mnie przyszły tutaj. Yy, I, i, i to jest to. Jeszcze patrzę, kto przyszedł. Patrzę jeszcze, co tutaj. No różne tak właśnie takie postaci. Widzę, taka moda na jest tam szary, granat. Dobrze, tu jakiś turkusik. Pięknie. Przynajmniej zobaczę, jak ludzie wyglądają. O, pięknie. Dużo młodych ludzi, ale też widzę ludzi dojrzałych. Nie no, w ogóle pięknie. Ja w ogóle bardzo wam dziękuję, żeście tu przyszli i nikt was nie zmuszał do tego. A póki jeszcze mam ten wzrok, to widzę, że tam bardzo, bardzo daleko też są ludzie i chciałabym serdecznie im pomachać. Tym na samym, samym końcu. Ja wbrew pozorom widzę ludzi bardzo daleko i gorzej jak mam ich blisko, ale teraz jeszcze łapię jakąś tą ostrość. Starość nie radość. Chciałabym wam zaśpiewać piosenkę, którą debiutowałam te trzydzieści lat temu, mając lat osiemnaście. I piosenka miała straszny tytuł, ponieważ normalnie my ją nazywaliśmy w zespole Nie trzeba mi twoich łez. Ale trzeba było ten utwór zgłosić. Się okazało, w latach dziewięćdziesiątych nie można było zgłaszać tytułów, które się powtarzały i musiałyśmy tak, musieliśmy tak po stolarsku przechrzcić ten utwór i nazywa się Drzwi. Ale jak coś, to liczę na was w refrenie, może nam uda się razem zaśpiewać. I proszę Państwa, nie ukrywam, że to jest jedyny ruch, którego używam w trakcie Koncertów. Mam bardzo, bardzo bogatą choreografię, proszę Państwa. Już widzę, że każdy z Was macha, nieważne w którą stronę, to pięknie wygląda. I jeszcze widzę, że niektórzy z Was są tak genialni, że włączają światło, co jest czymś pięknym. Nie mogę zasnąć, twój wzrok, a i coraz więcej jest światła, dziękuję! Czyżby to nasz ostatni świt? Bardzo proszę, zdjęcia robić tym ludziom. Nie mogę zasnąć, twój szept woła mnie, ależ jest pięknie. Obracam się, nie mówię nic, coś pięknego, ludzie. To jest wasz koncert. To wy robicie całą atmosferę, genialnie. Kiedyś wierzyłam, że jestem twym sercem. Pięknie. Papieros zgasł, gorzki smak, o nie. Nie chcę już, nie chcę więcej wyrzeczenia. Boże, wybacz mi, wybacz mi i dodaj mi sił. Coś pięknego. Jedno wiem, zanim zamkniesz drzwi. A jeśli jeszcze zaśpiewacie w refrenie, już nie proszę o nic, o słowa jakieś konkretne, cokolwiek, cokolwiek. Cudownie, dziękuję. Czy słyszysz mnie? Trzeba ust, ciała też, o nie. I pięknie, że z tyłu też Państwo włączyli swoje światła, dzięki. I sobie już tak jest.
Boję się, że jak się odwrócę, to przestaniecie machać. Tak jest, jesteście super. Maciej Mąka! Jedno wiesz, zanim wybierzesz się, jedno wiesz, zanim zabijesz, zabijesz mnie. Nie trzeba mi, czy słyszysz? Nie żyję, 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 żyję. Nie trzeba mi twojej łez. Czy słyszysz? Nie trzeba mi twojej łez. Nie trzeba nic, dobrze wiesz. Ty dalej żyć, ty dalej żyć, z ciebie żyć, ty dalej żyć. Wow, brawa dla was. Brawa dla